37 kierunków studiów zaprezentuje w Auli Kryształowej Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie podczas Dnia Otwartego organizowanego przez uczelnię już 21 lutego. Kandydaci na studia będą mieli możliwość porozmawiania bezpośrednio zarówno ze studentami poszczególnych kierunków, jak i z kadrą naukową SGGW. Maturzyści otrzymają informatory oraz materiały informacyjne o wszystkich wydziałach i kierunkach studiów prowadzonych na naszej uczelni, a także poznają zasady rekrutacji. Dzień otwarty w SGGW to doskonała sposobność do zwiedzenia kampusu uczelni, poznania studentów SGGW i reprezentantów wszystkich 37 kierunków studiów. 21 lutego. Aula Kryształowa, Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Zapraszamy! Wszystkich tych, którzy nie zdążą odwiedzić naszej uczelni podczas Dnia Otwartego 21 lutego, zapraszamy na stoisko SGGW w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie podczas salonu maturzystów Perspektywy.
Zapraszamy do SGGW!